W piłce nożnej na pewnym poziomie, kiedy umiejętności są wyrównane, zdolności fizyczne są powiedzmy takie same, o sukcesie, o wyniku najczęściej przesądza, co przesądza? Głowa. Za mną jest stadion A O K, stadion w Wolfsburgu, moi drodzy, na którym rozgrywają mecze kategorie w Centralnej Lidze Bundesliga Junior, kategoria U siedemnaście i U dziewiętnaście. Grając na takim stadionie, czy nabiera się większej pewności siebie, czy mniejszej w stosunku do tego, na jakich stadionach w Polsce gra nasza młodzież? Yy, musimy zrozumieć jedno, że my yy, nie możemy zadawać sobie pytania, czy dogonimy, na jakim poziomie jesteśmy, dlaczego dzieci wygrywają z rówieśnikami z zachodu, bo tak naprawdę futbol rozpoczyna się po szesnastym roku życia i, i, i wtedy wiele spraw decyduje. Między innymi coś takiego, czy my dogonimy Niemcy? No nie, ale możemy znaleźć swoją drogę. Mamy wielu fantastycznych trenerów, wielu fantastycznych zawodników, ale to ciągle, ma, ciągle mało. No, dziwimy, dziwimy się, się pewnym rzeczom, po czym przyjeżdżamy tutaj do Niemiec i polski trener widzi, że dupy nie urywa, przepraszam, szału nie ma, tyłka nie urywa, e, niby tak samo wszystko, no ale o co kaman? No kaman. Mówią, że o szczegóły, ale czy stadion, ten stadion, na którym rozgrywa swoje mecze U siedemnaście, e, to są szczegóły. No nie, to nie jest szczegół, to jest coś, to jest potężna różnica, wielka różnica. W samej grze oczywiście trzeba dostrzec te szczegóły, no i niestety my tych szczegółów najczęściej nie dostrzegamy, widzimy po prostu to, co chcemy widzieć, e, a jeżeli widzimy to, co chcemy widzieć, to znaczy, że nie widzimy, że jesteśmy ślepi i tyle, i to wszystko.